Witajcie, Mariusz Wiatkowski, firma Syngenta. Znajdujemy się w miejscowości Samwodzie trzydzieści osiem, gmina Kozienice, województwo mazowieckie, w gospodarstwie państwa Beaty i Kamila Dzik. Na kolekcji tej została posadzona między innymi odmiana Java, nowość, którą firma Syngenta rekomenduje dla przemysłu. Odmiana ta cechuje się bardzo dobrą zdrowotnością, okresem wegetacji około osiemdziesięciu trzech dni, także może być traktowana jako kalafior do nasadzeń poplonowych. Doskonale się różyczkuje także mechanicznie. Powstają przy różyczkowaniu mechanicznej znikome ilości kruszu, co jest, co jest bardzo ważne, jeżeli, jeżeli chodzi o jakość surowca finalnego. Odmiana Java jest to uzupełnienie odmian, które do tej pory mieliśmy, czyli Dawida, Cabrala, Gohana. Można nią idealnie rozciągnąć sobie nasadzenia, zaczynając zbiory na przykład od odmiany Gohan, następnie przechodzimy do zbiorów odmiany Java, a uzupełniamy to odmianą Dawid. Na plantacji u pana Kamila została też posadzona nasza nowość, która również będzie w sprzedaży w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, odmiana Alderan. Jest to odmiana w typie kalafiora bezokrywowego. To znaczy, że jej róże pozostają zawsze śnieżno-białe, niezależnie od warunków pogodowych. Nie należy tej odmiany gumkować, przykrywać liśćmi. Pozostaje ona zawsze śnieżno-biała. Ma bardzo dużą siłę wzrostu. Jest to kalafior o okresie wegetacji około siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt osiem dni. Natomiast przy tak krótkim okresie wegetacji potrafi zro-, dość zrobić pokaźną różę, tak jak widać tutaj. Yy, doskonale nadaje się na świeży rynek i w ten segment z tą odmianą celujemy. Kolejną nowością, którą chcieliśmy zaprezentować Państwu na tych poletkach, jest odmiana Elektra. Jest to kalafior o okresie wegetacji około osiemdziesięciu dni. Jest to uzupełnienie odmian takich jak Guideline, Lekanu oraz Almagro, czyli jest to odmiana, którą firma Syngenta rekomenduje do uprawy w okresie lata. Daje to gwarancję Państwu, że róża będzie doskonałej jakości, nie uzyska omszenia, nie wystąpią na niej przebarwienia antocyjanowe. Odmiana Elektra, tak jak widać, potrafi zrobić bardzo dobrej jakości plon, wysoki plon, przede wszystkim pewny plon. Dlatego tą odmianę rekomendujemy też na początek kampanii przetwórczej, czyli zbiory koniec sierpnia, początek września. Odmiany na poletkach u pana Kamila są oznaczone tabliczkami. Na tabliczkach znajdują się dokładne opisy każdej odmiany. Jest dostęp od głównej drogi asfaltowej, także serdecznie zapraszamy. Przewidujemy, że odmiany na tym polu będą znajdowały się przez około jeszcze dziesięć dni, także serdecznie zapraszamy do ich obejrzenia.